My editor said, keep an eye on it.
Mój wydawca powiedział, pilnuj tej sprawy.
And then shortly after, the exchange suddenly stopped working.
I już niebawem kryptogiełda przestała funkcjonować.
And then Quadriga posted a notice saying that no one knew how to get access to the cryptocurrency.
Następnie Quadriga wydała oświadczenie, że nikt nie wie, jak zdobyć dostęp do kryptowaluty.
And that's when I kind of realized that Gerry was the only guy who knew all the passwords to the cryptocurrency.
To wtedy zrozumiałam, że jedyną osobą znającą hasła do kryptowaluty był Gerry.
At that point, the story just goes nuts.
W tamtym momencie powstał zamęt.
This is an astonishing story.
Niebywałe.
Gerald Cotten passed away and took the passwords with him.
Gerald Cotten zmarł, zabierając do grobu wszystkie hasła, co oznacza, że nikt nie ma dostępu do 190 milionów dolarów należących do klientów.
And that means $190 million of customers' holdings are locked inside and no one can access them.
And <laughs> I think it was at that point I was like, oh, crap.
To wtedy pomyślałem sobie, o kurna. Czułem się tak, jakbym miał zawał.
I felt like I was having a heart attack. It felt like there was this pressure on my chest.
Czułem ciężar na klatce piersiowej. Tak jak wszyscy chciałem odzyskać pieniądze.
I wanted, like everyone else, to get our money. It didn't seem real that this was happening to me.
Nie wierzyłem, że to dzieje się naprawdę.
Right, it can't be because
To niemożliwe, bo...